Cześć kochani, tutaj Gosia. Witam Was ciepło na porannej jodze w jednym z moich ulubionych miejsc w lesie, wśród pięknych brzus i innych drzew. Jest to poranna joga, więc nie ma co czekać. Od razu stajemy na macie. Wygodnie rolujemy sobie ramiona w górę i do dołu, tak żeby troszeczkę to rozruszać. Spokojnie oddychamy. I w pewnym momencie zostawiamy sobie już ramiona w dole, ręce sobie dajemy po bokach ciała, zamykamy oczy. Wsłuchujemy się w nasz oddech, sprawdzamy, jak się czujemy, jaki jest nasz wdech i wydech, co się dzieje w naszym ciele o poranku. Ustawiamy sobie intencje na dzisiaj, niech to będzie piękny dzień, możemy położyć dłonie na sercu. I powolutku wyciągamy ręce w górę na wdechu i na wydechu z powrotem do dołu. Wdech w górę i wydech dół. Góra wdech, wydech do dołu. I teraz w górę wchodzimy na palce, wyciągamy ręce i wydech z powrotem do dołu. Wdech na palce i mięciutko na wydechu do dołu. Wdech w górę i wydech dół i jeszcze wdech. Wyciągamy się mocno i na wydechu schodzimy do skłonu. I jeszcze wdech w górę, wydech do skłonu. Wdech. Na wydechu mięciutko na ugiętych nogach. Wdech mocno w górę, wydech skłon. I zostajemy sobie tutaj luźno w skłonie. Puszczamy głowę, puszczamy kręgosłup. Możemy się pobujać. A następnie powolutku rolujemy kręgosłup w górę do stania. Wyciągamy sobie ręce raz jeszcze do nieba, tak jak u mnie, bądź do sufitu. I na wydechu schodzimy do skłonu. Wdech do połowy w górę. I na wydechu przechodzimy do deski. Schodzimy sobie całym ciałem albo przez kolana do dołu. Wdech pies głową do góry albo kobra, otwieramy klatkę piersiową i wydech pies głową do dołu. Pięknie. Możemy zostać nieruchomo, bądź sobie ugiąć jedną nogę w kolanie, ugiąć drugą nogę w kolanie, pochodzić troszeczkę, wyciągnąć mocniej kręgosłup. Dociskamy mocniej dłonie do maty.
A następnie uginamy nogi w kolanach na wdechu i na wydechu przenosimy na początek maty. Wdech do połowy w górę i wydech do skłonu. Wdech całym ciałem w górę wchodzimy, dłonie razem na wydechu do klatki piersiowej. Wdech, wchodzimy do krzesła. I powolutku łapiemy sobie tutaj równowagę. Kość ogonowa idzie delikatnie do dołu. Ręce wyciągnięte w górę i przed siebie. Możemy sobie pochodzić z palców na pięty, z pięt na palce. Jak mamy równowagę, to powolutku przenosimy sobie prawą nogę do tyłu, do takiego wysokiego wykroku i wracamy do krzesła. Przenosimy sobie lewą nogę do tyłu, do wysokiego wykroku i wracamy do krzesła. I raz jeszcze prawa noga, tylko teraz powolutku, świadomie na tył maty. Wdech, otwieramy się delikatnie i na wydechu powolutku wracamy do krzesła. I kolejny wdech. Powolutku lewa noga na tył maty, wysoki wykrok. Otwieramy się mocniej na wdechu. Możemy ręce delikatnie przenieść do tyłu. I teraz uwaga, przechodzimy do szerokiego przysiadu od razu. Czyli odwracamy się, najlepiej do mnie się odwróćcie, żeby było nas widać. Wdech, wyciągamy ręce do nieba i wydech, schodzimy do dołu. I kilka razy wdech w górę i wydech dół. Wdech, wydech nisko. Wdech, wyciągamy ciało, prostujemy nogi i wydech, schodzimy do dołu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Zostajemy w dole. Możemy sobie pochodzić z jednej nogi na drugą. Ręce wyciągamy sobie do boku. Możemy sobie też troszeczkę tak pobansować, góra-dół, czy populsować. A następnie odkładamy sobie ręce nad kolanami i skręcamy się w jedną stronę, otwierając przy okazji biodra, odpychając kolana do tyłu. Wracamy do centrum i skręcamy się na drugą stronę, patrzymy sobie za swoim drugim ramieniem. Wracamy do centrum, wyciągamy się w górę na wdechu. Stopy teraz dajemy równolegle do siebie i na wydechu schodzimy sobie do dołu, do skłonu. Idziemy sobie na jedną i na drugą nogę, delikatnie przenosimy pośladki z jednej nogi, uginając ją na drugą. I jeszcze możemy sobie zostać z jednej strony nieco dłużej, jeśli mamy ochotę.
Albo poprzechadzać sobie z jednej nogi na drugą. I powolutku idziemy sobie do centrum i schodzimy do skłonu. Czubek głowy kierujemy w stronę maty. Ręce możemy położyć na macie, możemy je też odłożyć na naszych stopach, na kostkach, na nogach. Kręgosłup chcemy, żeby był wydłużony. Pośladki delikatnie w górę. Spokojny oddech. Możemy też troszeczkę pomasować sobie nogi, jeśli mamy ochotę. Tak jak czujemy. I teraz powolutku odkładamy całe ręce na macie. Raz jeszcze przechadzamy sobie z jednej nogi na drugą i powolutku z tej pozycji, przechadzając się właśnie z prawej na lewą, z lewej na prawą, odwracamy się na początek maty, jesteśmy ponownie w wysokim wykroku i za chwilkę stąd powoli wracamy do krzesła. Przesuwamy się troszeczkę na tył maty w krześle, jeżeli jesteśmy na samym początku, bo zaraz będziemy schodzić kolanami do dołu. Powolutku opuszczamy sobie dłonie i przechodzimy od razu do takiego klęku. Ręce możemy umieścić nad pośladkami i powolutku odchylamy nieco ciało do tyłu, otwierając klatkę piersiową. Taki delikatny wielbłąd. Jeśli mamy ochotę, oczywiście możemy go nieco pogłębić, umieszczając na przykład dłonie na piętach. Ja sobie zostanę przez moment tutaj i powolutku odkładamy pośladki na pięty. Rolujemy sobie ramiona w górę i do dołu, a następnie wyciągamy ręce w górę do nieba bądź do sufitu. I powolutku stąd będziemy przechodzić do jednego boku, rozciągając ten drugi. Więc wyciągamy się mocno, wyciągamy rękę, tak jak ktoś by nas za nią troszeczkę ciągnął, ale robił to delikatnie. Oddychamy sobie do boku ciała, rozszerzając go na wdechu. Wyobrażamy sobie, jak rośnie. I powolutku stąd otwieramy klatkę piersiową w stronę nieba bądź sufitu. Na wdechu. I na wydechu wracamy do rozciągania boku. Wdech, otwieramy klatkę piersiową. I wydech, wracamy. Raz jeszcze wdech.
Pięknie, wydech, wracamy i przechodzimy sobie na drugą stronę. Rozciągamy drugi bok, ponownie wyciągamy rękę daleko, daleko za głowę. Oddychamy do boku ciała. Wyobrażamy sobie, że oddychamy teraz do tego lewego bądź prawego płuca, w zależności na którą stronę jesteście, jak on się powiększa na wdechu, a na wydechu wraca do swoich rozmiarów. Pięknie. I tak jak poprzednio będziemy na wdechu otwierać klatkę piersiową w stronę nieba bądź sufitu, czyli cały czas jesteśmy w takim rozciąganiu boku i z tej pozycji otwieramy klatkę i wracamy do rozciągania. Wdech. Otwieramy i wydech, wracamy. Raz jeszcze otwieramy i wydech, wracamy. Pięknie przechodzimy sobie powolutku do skłonu. Zaokrąglamy kręgosłup, ręce możemy odłożyć z tyłu za naszą głową. Przyciągamy głowę do klatki piersiowej, a na kolejnym wdechu otwieramy się. Wyciągamy klatkę piersiową i łokcie do nieba, w górę. I wydech powolutku, ręce wyciągamy z tyłu za nami jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. I na wydechu obejmujemy się i przytulamy. Miło dać sobie przytulasa z rana. Na wdechu otwieramy się raz jeszcze. Jak najbardziej. I na wydechu przytulamy na drugą stronę. Czyli ręka, która była w górze, jest teraz w dole i odwrotnie. Na wdechu otwieramy się, klatka piersiowa w górę, ręce do tyłu. I powolutku łączymy dłonie, umieszczamy je na klatce piersiowej. Dajemy sobie moment na zaobserwowanie, jak się czujemy, nasze ciało, nasze serce. A następnie dziękujemy sobie za wspólną praktykę. Namaste. Dziękuję Wam, kochani, za tę, mam nadzieję, piękną praktykę w lesie. Ściskam Was najcieplej, życzę Wam pięknego dnia. Buziaki. Pa, pa.